Zostałem poproszony przez jednego z ujeżdżaczy Hondy CBF o opisanie paru usprawnień zamontowanych w mojej maszynie. Tak więc spełniam prośbę. Oto krótki opisik. Zacznę od tego, że CBF nie jest typowym turystycznym krążownikiem, ale zaliczyłem nią parę dłuższych wojaży i sporo z zamontowanych gadżetów doskonale się sprawdziło. Rzecz podstawowa to możliwość zabrania czegoś więcej niż tylko szczoteczki do zębów i wypchanego portfela. Szczególnie, gdy za plecami siedzi wymagająca blondynka, która absolutnie nie zgadza się ze stwierdzeniem, że lokówka nie jest towarem pierwszej potrzeby. W tej sytuacji niezbędny jest duży centralny kufer, np. Maxia 52 litry, i boczne kufry GVE 41, z fajnymi klapkami, umożliwiającymi penetrację wnętrza bez otwierania głównej pokrywy. To w zasadzie standard minimum. Ale po pierwszej dłuższej trasie, plecaczek powiedział, że ten kufer z tyłu jest jednak twardy. Konieczny więc był zakup miękkiego oparcia. Ale gdzie zmieścić wieczorową sukienkę i czółenka? Konieczne są dodatkowe kuferki. Z tyłu miejsca już nie ma, więc może coś z przodu? Pokombinowałem z kuferkami GVE 21. Po docięciu stelaży i niemałej pomocy pobliskiego spawacza, udało się, wykorzystując różne punkty mocowania na ramie, uzyskać miejsce dla czółenek. Jechaliście kiedyś cały dzień w deszczu? Wiadomo, że nieprzemakalny kondom to podstawa. Niemniej i tak lejąca się po kanapie woda stwarza nieprzyjemny chłodek dla 4 liter. Kupiłem więc takie kuleczki na fotel samochodowy. Jakoś przymocowałem do kanapy i było super. Ale po dwóch intensywnych jazdach żyłka się przetarła i przez godzinę zbierałem koraliki w rowie. Kolejne wieczory spędziłem więc na pracowitym ich nawlekaniu na mocny żeglarski using. Po doszyciu kilku taśm od plecaka i przykręceniu od spodu do kanapy, komplet wygląda tak. Minęło 9 lat i całość trzyma się dzielnie. A w deszczu koraliki skutecznie separują 4 litery od mokrej kanapy.
Tu przy okazji mała wada dzielonej kanapy w CBF-ce. Deszcz spływa w szczelinę do środka, a prosto pod spodem jest skrzyneczka z bezpiecznikami. Kawałek dociętej płyty z miękkiego PVC, z wygiętą rynienką, rozwiązuje problem. A skoro jesteśmy przy kanapie, w CBF-ce jest pod nią mnóstwo miejsca na różne drobne szpeje. Obszerne przestrzenie pomiędzy plastikowymi boczkami i pod siedzeniem pozwalają swobodnie zmieścić apteczkę, autostradową kamizelkę, robocze rękawiczki, zapasowe żarówki, glut do łatania opony, świece, a nawet mini kompresorek. Oj, przydało się to już parę razy. Również z przodu CBF-ki można coś fajnego znaleźć. Ot choćby przestrzeń za plastikami przy przednich kierunkowskazach, gdzie po zamontowaniu kawałka gumki można trzymać spryskiwacz do zmywania owadów z szyby, czystą szmatkę do jej wytarcia i zestaw narzędzi w małej kosmetyczce zakoszonej żonie. Na pewno jechaliście kiedyś w nocy krętą, leśną ścieżką. Lampa CBF-ki jest zamontowana do konstrukcji ramy i świeci na wprost. Tak więc przy ciasnych skrętach widzimy tyle, co kret w spawalniczej masce. Rozwiązaniem jest halogen zamontowany do goleni amortyzatora. Plus elektropstryczek na osłonie, z podświetleniem, co by nie zapomnieć włączyć po powrocie do cywilizacji. A skoro jesteśmy w okolicy amorków, warto założyć na nie gumowe osłony. Wtedy zymeringi nie łapią brudu i posłużą bardzo długo. Ci, co cieli cięgiem przez powiedzmy 500 km, z prędkością przekraczającą możliwości Fiata Cinquecento, wiedzą, co się czuje, kiedy wiatr stara się oderwać głowę od reszty. Nieduża oryginalna szybka CBF-ki wygląda fajnie, ale chroni mizernie. Po 100 kilometrach w głowie zaczyna już buczeć statko bąków. Rozwiązaniem jest podwyższona szyba. Tyle że te firmowe są pioruńsko drogie. Ale odkryłem niedużą fabryczkę koło Olsztynka. MGG, szyby motocyklowe. Wymierzyłem, wyciąłem szablon z papieru i wysłałem wraz z rysunkiem gięcia. Po tygodniu dostałem piękną wysoką szybę z altuglasu. Powierciłem otwory na mocowania, przykręciłem i w długą. Próbna jazda pokazała, że jest znacznie lepiej, ale jeszcze trochę dmucha w dynie. Zamówiłem więc w MGG mały spoilerek. No i melisana. Można w czasie jazdy zapalić papierosa zapałką. I wszystko było świetnie, do pierwszej jazdy w deszczu.
Wysoka szyba ponad linią oczu, plus krople na szybce kasku sprawiły, że widziałem głównie oczami wyobraźni. Trochę pokombinowałem i przy pomocy dwóch obrotowych głowiczek od mikrostatywów fotograficznych, podczas deszczu spoilerek można położyć na płasko. I voilà! Jeden ruch i linia oczu ponad szybą. A propos dłuższego cięcia bez przerwy. Ci, co nie ograniczają się do niedzielnej jazdy nad jeziorko, wiedzą, że po 100 kilometrach trzymania mocno odkręconej manetki gazu, prawy nadgarstek zaczyna już cichutko jęczeć. Rozwiązaniem jest kawałek plastiku, nałożony na rolgaz. Teraz wystarczy lekki nacisk dolną częścią przedramienia i można gnać kilometrami. Tak, długie przeloty. Leżenie na baku jest może fajne, ale tak na krótką metę. W turystyce motocyklowej ważna jest wygoda. Czyli plecki bardziej pionowo. I do tego superowa jest podwyższona kierownica. Wystarczy włożyć aluminiowe przedłużki i wymienić śruby na dłuższe. I teraz po 500-kilometrowym przelocie można zejść z maszyny samodzielnie o własnych siłach. Fajnie też nałożyć na aluminiowe klamki kawałek gąbki. A skoro mowa o klamkach. W zimne jesienne wieczory łapki trochę marzną. Warto więc założyć handbary od krosowego motocykla. Mocowanie do gniazd na lusterka i do kawałka aluminiowej blaszki przykręconej do końcówek kierownicy. Ale z kolei letnia jazda w pełnym słońcu, nawet w cienkich rękawiczkach, trochę rączki zagotuje. Więc wyciąłem w handbarach okienka, z dekielkiem zapinanym na przekręcane plastikowe sztyfty. Jeden ruch wkrętaczka i dmucha po łapkach aż miło. Jeszcze w temacie temperaturowym. Wybierając się na Nordkap, wiedziałem, że szału nie będzie. Grzane manetki Saito to podstawa. Chociaż muszę powiedzieć, że te co mam, mają 40 watów mocy, i to było trochę za mało jak na wizytę za kołem polarnym. Ale na jesienne jazdy, jak znalazł. A z braku owłosienia na plecach, zakupiłem wkładki grzejne do włożenia w specjalną kieszonkę w kurtce. Moc niby nie za duża, tylko 35 watów, ale pod kurtką zrobiło się milutko. Trzeba było tylko dorobić gniazdka zasilania. Oczywiście dwa, bo plecaczkowi też się coś należało. Zamontowałem je z prawej strony, tak aby nie przeszkadzały przy zsiadaniu z maszyny.
A teraz o ulubionej czynności motocyklistów, z maszynami napędzanymi łańcuchem. Wiadomo, kto nie smaruje, ten nie jedzie. Ale to smarowanie, nawet sprayem z puszki, jest nieco upierdliwe. Jako człowiek leniwy, postanowiłem z tym skończyć. Zakupiłem więc podwójną końcówkę smarującą Scottoiler i przykręciłem od spodu wahacza. Do tego samochodowy zaworek elektromagnetyczny od odcięcia paliwa. W sklepie elektronicznym zakupiłem zestaw przekaźnika czasowego do samodzielnego montażu. A żonie buchnąłem butelkę po jakimś kosmetyku. Parę wieczorów spędzonych z lutownicą w ręku, trochę pracy w garażu, i teraz po napełnieniu zbiorniczka olejem Hipol 15, zapominam o smarowaniu łańcucha na 6000 km. Pudełko z przekaźnikiem czasowym wcisnąłem pod kanapę, a zbiorniczek pod prawy tylny boczek. I po włączeniu biegu, dwie piękne kropelki oleju, co jakiś czas spływają na zębatkę koła łańcuchowego. Ale kiedyś żona po zeskoku z kanapy zobaczyła małą plamkę oleju na spodniach i musiałem coś z tym zrobić. Zadanie połączyłem z montażem błotnika tylnego koła, którego skośni konstruktorzy nie przewidzieli w CBFC. A jak widać na załączonym obrazku, przydaje się on, a jakże. Z oryginalnej osłony łańcucha zostawiłem przód i kawałek tyłu. Do tego dociąłem z płyty PVC osłonkę na koło łańcuchowe i wygiąłem w strumieniu gorącego powietrza z opalarki. Kawałek blaszki, kątowniczek i już spodnie bezpieczne. Każda mała wyprawa przynosiła jakieś przemyślenia. Kiedyś po powrocie z leśnego spaceru, zastałem maszynę efektownie wywaloną na bok. Boczna stopka powoli zagłębiła się w ziemię i fik. Sprawę załatwia plastikowa duża stopa. A po cyrkach z ustawieniem maszyny na pochyłym pokładzie norweskiego promu, zaraz po powrocie, oryginalną boczną stopkę nieco skróciłem i przespawałem kąt podparcia. Teraz motocykl mam zdecydowanie mocniej pochylony na bok. W kwestii ciśnienia w oponach. Fajnym patentem są takie zmyślne nakrętki na wentyle. Gdy ciśnienie w oponach jest za małe, końcówka ma kolor czerwono-żółty. Gdy jest prawidłowe, całość jest w tonacji soczystej trawki. Wystarczy rzut oka i można wskoczyć na maszynę.
Nie wiem jak wy, ale ja lubię robić fotki z jazdy. Trzymanie aparatu w ręku to jest oczywiście jakieś rozwiązanie. Ale ponieważ jestem z natury leniwy, zamontowałem gniazdko z szybkozłączką od statywu fotograficznego. W takich krajach jak Albania czy Serbia, pytanie o drogę tubylców nie jest specjalnie efektywne. Zatem posiadanie GPS-a jest wskazane. Wodoodporne GPS-y motocyklowe są niezwykle piękne, chociaż również niezwykle kosztowne. Ale posiadam starego Palmtopa Asusa, na którym można zainstalować różne automapy. Stalowa płytka i silne magnesy w nieprzemakalnym pokrowcu Turatecha trzymają go jak diabeł sołtysa. Kabelek zasilania wchodzi od dołu, więc pomimo braku hermetyczności, nigdy mi nie zamógł. Wtyczka na co dzień schowana w plastikowej zapince pod lewym przednim boczkiem. A tak przy okazji, programy takie jak Automapa czy Garmin nie radzą sobie na małych polnych drogach poza zachodnią Europą. Bo według nich, one po prostu nie istnieją. I tu swoją wyższość przejawiają programy na Palmtopa, choćby Russa, bo można w nich drogi edytować i dodawać. Pod lewym boczkiem mam tu też schowane gniazdko 12 V. Z pewnością stwierdziliście kiedyś na biwaku w dzikiej głuszy, że bateria w smartfonie odmówiła współpracy. W takiej sytuacji przyda się podłączenie do akumulatora, oczywiście przez dodatkowy bezpiecznik. A przy okazji również w drugą stronę, można naładować akumulator w motocyklu bez zdejmowania plastików. Jazda po polnych drogach uczy, że gdy koleiny stają się głębokie, prędzej czy później, jakaś tajemnicza siła wyrywa kierownicę z rąk i gleba jest pewna. Rozwiązaniem jest tak zwany hydrauliczny amortyzator skrętu. Zamontowałem go do górnej półki kierownicy, a do ramy pod spodem przykręciłem bolec oporowy. Na fotce nie za bardzo go widać, ale jest. Zrobiłem też plastikowe pudełeczko dla ochrony amortyzatora od wody i kurzu. Teraz przed wjazdem w teren wystarczy przekręcić pokrętło i przednie koło tnie prosto jak przyspawane.
Czas na osłony silnika, czyli gmole. Kupiłem używane na Allegro. I przy wywrotce w Rumunii pewnie uratowały mi nogę przed zdemolowaniem. Więc na pewno warto mieć. Zdarzało się wam jechać przez dłuższy czas z włączonym kierunkowskazem? Mnie tak, a to może być niebezpieczne, bo jednak blacha w samochodzie jest nieco twardsza niż powiedzmy kolana motocyklisty. To białe coś, to syrenka od alarmu, podłączona pod przekaźnik kierunkowskazów. Teraz nie sposób zapomnieć. O czym by tu jeszcze? Aha, zabezpieczenie. Korzystam z solidnego uloka firmy Abus. Nie za bardzo wiadomo, gdzie takie coś wozić. Gniazdo uloka zamontowałem więc od spodu do płyty mocującej centralnego kuferka i trzyma się solidnie. Jeszcze akcent patriotyczny. W podróże zagraniczne zabieram polską flagę, zamontowaną do tylnego kuferka. Z wykręcanym gniazdkiem, bo kiedyś o mało co serbskie dzieciaki mi jej nie gwizdnęły. I na koniec rada dla motocyklistów, jak uszczęśliwić wasze plecaczki. Musicie zamontować w kaskach interkom. Ja używam kasków Nolana, więc mam zabudowany bluetoothowy system Encom. Po powrocie z pierwszej wyprawy, żona stwierdziła, że w życiu się tak nie nagadała. Ale warto też mieć pod ręką takie piankowe koreczki do uszu. No, tak na wszelki wypadek. No i to by było na tyle. Miłego dłubania w garażu.